Co to był za mecz? Tu się, tu się działo wszystko. Były emocje, był słaby, powolny start, bo ta pierwsza kwarta no, nie pozwoliła nam dobrze wejść w mecz, ale później był powrót w stylu Legii Warszawa. Cały mecz ludzie są na pograniczu zawału serca, aż nagle wychodzimy na dwunastopunktowe prowadzenie i myślimy, że już wszystko jest w porządku, aż tu nagle dogrywka.
Ale ładnie odbiliśmy się od tego blitzkriegu izraelskiego. Się wydawało, że będzie uff, baciory, niestety przyjechały z zachodu, a tutaj szybciutko wskoczyliśmy na remis.
Tak, bardzo. Ale no mecz musiał się podobać, tak? Jak emocje Ligi Mistrzów, no to tylko, tylko takie.
Sporo kibiców, sporo kibiców.
Sporo kibiców, trochę nieśmiałych na początku.
Taka, taka atmosfera trochę jak w N B A dzisiaj była, że trochę okrzyków, trochę, trochę kibicowania, trochę koneserów oglądania.
Kibice muszą pamiętać, że Legia jest w dobrych rękach, tak? Trener Kamiński to udowodnił i zarówno w polskiej lidze nie trzeba za szybko się denerwować, bo ten sezon jest długi, a zeszłoroczne play-offy pokazały, że też nie ma co się zabijać o to, żeby być wysoko rozstawioną drużyną, tylko żeby być drużyną, która walczy w finale.
Oczywiście, oczywiście.
To jest, to jest ważne.
Dokładnie, panie redaktor, więc zachowujemy zimną głowę, spokój.
A w Lidze Mistrzów jeszcze swoje ugryziemy.
Może jakieś roszady, spokojnie, ile zostało jeszcze? Siedem, siedem spotkań.
Ja jestem gotowy. Proszę przekazać trenerowi Kamińskiemu. Nie gwarantuję dużo punktów, asyst, ale minuty. Mogę połapać faule za kogoś. Ty nie masz koszulki, nie dostaniesz.
Krzysztof, też będziesz takie zasłony stawiał jak Darek dzisiaj?
E, nie wiem, czy moje kolana to wytrzymają bezłękotkowe, ale będę się bardzo starał, żeby dorównać mu energią i poświęceniem dla drużyny.
Zgadza się, więc o Legii jesteśmy spokojni.